Tradycyjnie zaczynamy od słów dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy nas słuchacie i lub oglądacie. Ja się nazywam Zbyszek Kowalski, a ze mną jest dominikanin, ojciec Marcin Renduda. Niech będzie pochwalony.
Myślę, że już na początku musisz wyjaśnić, dlaczego nawiązałeś do Dominikanina, ponieważ jesteśmy początkującymi youtuberami i zbieramy bardzo różne ciekawe doświadczenia w tym zakresie.
Tak jest. Otóż, moi drodzy, jeden z moich znajomych, przeglądając YouTube'a, zobaczył obrazek z naszego nagrania, jednego z pierwszych nagrań i w tymże nagraniu Marcin wystąpił w białej dresowej bluzie. Marcin jako chłopak z bloków zwykle chodzi w dresowych bluzach, ale tam akurat miał białą bluzę z kapturem i mój kolega uznał, że ja z pewnością prowadzę, bo nie słuchał, tylko zobaczył obrazek, że ja z pewnością prowadzę rozmowę z jakimś zakonnikiem.
Szczególnie, że ten zakonnik jest łysy i ma brodę. W związku z tym dzisiaj założyłem czarną bluzę, ale jest na tyle sportowa, żeby było widać znaczek, ale nie płacą nam za to.
Nie. W ogóle nam nie płacą za nic, nie tylko za to. Czuję się w obowiązku też, zanim zaczniemy, a dzisiaj będzie rozmowa, która nas bardzo kręci, więc mam nadzieję, że was też zakręci, bo nasze dzisiejsze spotkanie nosi tytuł Wsadź sobie w dupę dziesiątą kawę gratis. Przepraszam za to niecenzuralne słowo określające pewną część ciała. Będziemy mówić o mechanizmach lojalności, natomiast wcześniej pozwólcie, że chcieliśmy bardzo serdecznie pozdrowić Mateusza, bo Mateusz, kolega nasz serdeczny, powiedział: ej, a wy ciągle mówicie, że nikt was nie ogląda, nie słucha, a ja was słucham, więc tu pozdrawiam Mateusza i chciałem też pozdrowić naszą wspólną znajomą Olę, która nie tylko słucha wszystkich naszych podcastów, ale jeszcze komentuje je na Spotify'u. W związku z tym, Ola, jesteśmy ci bardzo zobowiązani i bardzo serdecznie cię pozdrawiamy.
Bardzo pozdrawiam Olę i bardzo pozdrawiam Mateusza.
A teraz
Ostatnie nagrania robiliśmy w duchu cel 20 osób, które będą subskrybowały nasz kanał na YouTubie. No dzisiaj sprawdziłem, mamy 34, w związku z tym ten cel jest już radykalnie przekroczony. Nie wiem, jakie szef sprzedaży wyznaczy cele na kolejny cykl.
pamiętaj, że nagrodą, którą zawsze dostajesz za przekroczone cele sprzedaży, są wyższe cele na kolejny okres. To jest jedyna rzecz, której możesz być pewien.
Oczywiście.
A dzisiaj będziemy rozmawiać jeszcze...
Ale Zbyszku, przejdźmy do tematu, bo ja uwielbiam takie tematy, w których jestem w stanie dosyć łatwo pokazać Ci brak konsekwencji oraz błędy w logice w podejściu do pewnych rzeczy.
Tak.
Zacznij proszę.
Dobrze. Chciałem powiedzieć, że Nikt normalny nie pójdzie 9 razy do kawiarni, której nie lubi, na kawę, której nie lubi, po to, żeby 10. dostać gratis. W związku z tym chciałem powiedzieć, że tego typu programy tak zwane lojalnościowe nie mają nic wspólnego z lojalnością, bo lojalność nie jest efektem transakcji. I tutaj Marcin nie ma już nic do powiedzenia, musi się zgodzić.
I teraz chciałbyś, żeby były fanfary, konfetti, żeby się na ciebie wysypało. Zbyszek powiedział, co ma do powiedzenia. Koniec tej dyskusji. Otóż, szanowni państwo, tej dyskusji jest dopiero początek, ponieważ Zbyszkowi oczywiście bardzo łatwo jest mówić, że nikt nie pójdzie i nie kupi 10. kawy gratis, ponieważ jest bardzo daleko w swoim doświadczeniu od sprzedaży detalicznej i nie wie, jak bardzo tego typu rzeczy działają na klientów. Wystarczy w tych kawiarniach, które zbierają punkty, zobaczyć, jak wiele ludzi zbiera te punkty i odbiera tą 10. kawę gratis. I oczywiście to nie jest tak, że oni są tam, wypiją 10 kaw niedobrych po to, żeby 11 dostać gratis, ale jeśli mogą coś dostać, to z przyjemnością z tego korzystają. I to jest rzecz pierwsza. A druga rzecz, Zbyszku, czy ty czasami nie masz takiej tendencji, żeby latać jedną linią lotniczą i nocować w jednej sieci hotelowej tylko dlatego, że zbierasz tam punkty?
Mam i w tym miejscu również <laughs> serdecznie pozdrawiam Mateusza, ale chciałem powiedzieć tak, latam nie jedną linią lotniczą, tylko jednym sojuszem,
Oczywiście, sojuszem, tak, przepraszam.
do którego należy kilkanaście, a może i kilkadziesiąt linii lotniczych oraz tak mieszkam zawsze, jeśli to możliwe, w hotelach należących do jednej sieci.
Mhm.
Jeśli nie ma gdzieś, gdzie jadę, hotelu należącego do tej sieci, to po prostu tam nie jadę. <laughs> Nie jeżdżę w takie miejsca.
No ale to powiedz mi to, skoro to nie działa, to po co ty te punkty zbierasz w takim razie? I jesteś najbardziej lojalnym klientem temu właśnie sojuszowi lotniczemu i tej właśnie sieci hotelowej, o której mówisz.
A widzisz, tak. To jest bardzo dobre pytanie, dlatego że zacznijmy od sieci hotelowej. Zostańmy na sieci hotelowej, dobrze? Bo tu na tym przykładzie mogę bardzo łatwo to wytłumaczyć. Otóż spędziłem w tej sieci hotelowej ponad 600 nocy w życiu. Wiem o tym dlatego, że kilka miesięcy temu został mi przyznany dożywotni status platynowy. W związku z tym już nigdy tego statusu nie stracę za ponad 600 nocy i minimum 10 lat na poziomie platynowym. Ale ja nigdy,
Normalnie George Clooney i Up in the Air.
tak jest, nigdy nie dostanę pokoju w cenie lepszej niż ty, który nie jesteś częścią w ogóle tego programu lojalnościowego. Czyli oni nie dadzą mi czegoś taniej, czegoś gratis. Oczywiście jest tak, że ileś punktów nazbierasz, to możesz to zamienić na darmowy nocleg, ale to się kompletnie nie będzie opłacało, jakby tych punktów musisz.
Iść, iść.
Natomiast kiedy zarezerwujemy sobie na przykład przez aplikację ten sam pokój w tym samym hotelu, w tym samym momencie, zapłacimy dokładnie taką samą cenę za podstawowy pokój, kiedy się pojawimy w recepcji tego hotelu, to ty dostaniesz ten pokój, który zarezerwowałeś, a ja, jako w tej chwili tytanowy gość, na poziomie tytanowym w programie lojalnościowym, dostanę najlepszy pokój, który jest w tym hotelu, który dziś nie został sprzedany.
Mhm. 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 Super. Mhm. Wow, super. Zbyszku, wytłumacz proszę, jeśli mógłbyś, na czym polega mechanizm redukcji dysonansu poznawczego?
Redukcja <laughs> dysonansu poznawczego to jest taki mechanizm, w którym...
Polega na tym, co właśnie Zbyszek zrobił. <laughs>
Nie. Otóż nie.
Tak. Szanowni Państwo, no, mamy rozmawiać o tym, czy dziesiąta kawa gratis działa, czy nie działa. No Zbyszek właśnie pokazał, że absolutnie działa. Tak samo jak działają wszystkie promocje, obniżki, krótki termin oferty. To są wszystko rzeczy, które działają i dlatego w sieciach sprzedażowych, czy w internecie, czy w sieciach stacjonarnych się po prostu masowo z nich korzysta. Zupełnie inną rzeczą jest to, czy one budują lojalność, czy nie budują. Natomiast my nie możemy powiedzieć, że coś takiego nie działa. W związku z tym ja w ogóle się nie zgadzam na ten tytuł, który zaproponowałeś, żeby sobie wsadzić nie wiadomo gdzie tą dziesiątą kawę gratis, bo dziesiątą kawę gratis, przepraszam, 11., z przyjemnością ludzie wypijają.
Ale nie, poczekaj.
Tak samo jak ty jesteś zadowolony z tego, że dostaniesz najlepszy niesprzedany pokój, jaki jest w tym hotelu i dlatego zapłaciłeś za 600 nocy w tym hotelu naprawdę duże pieniądze.
Słuchaj, chciałem ci powiedzieć jedną rzecz. Otóż nie powinniśmy pozbyć się tytułu wsadź sobie dziesiątą kawę w dupę. Tą dziesiątą kawę gratis.
Mhm.
Bo tak, masz rację w tym, co powiedziałeś. Oczywiście, że promocje działają, oczywiście, że te wszystkie rzeczy działają. Znaczy, dlaczego jak ktoś chce ci dać kawę za darmo, dlaczego miałbyś jej nie wziąć?
Oczywiście.
Oczywiście, że tak. Natomiast prawda jest taka, że zupełnie czym innym są wszystkie promocje, wyprzedaże i tak dalej, czyli takie mechanizmy psychologiczne, które mają spowodować, żebyś ty się zdecydował na coś tu i teraz, a zupełnie co innego jest budowanie lojalności.
Mhm.
Moja teza jest taka, że to nie działa w kategorii budowania lojalności, że to są...
No to wiesz, bo musimy sobie zdefiniować po pierwsze, czym jest lojalność, żebyśmy w ogóle byli w stanie o tym rozmawiać, bo posługujemy się tym zwrotem, a być może warto to w dwóch słowach wyjaśnić. Natomiast no ja nie jestem w stanie przejść dalej bez znowu drobnej uszczypliwości a propos tych programów, o których mówisz, bo wiesz, dla kogo one powstały tak naprawdę.
Bo one nie powstały dla takich ludzi jak ty, czyli ludzi, którzy wydają własne pieniądze, własnej firmy pieniądze na to, żeby w tych sieciach hotelowych spać lub latać określoną linią lotniczą, tylko powstały dla ludzi, którzy wydają służbowe pieniądze, a mają swoją osobistą korzyść.
Nie, nie wiem. Mhm.
To jest w ogóle bardzo ciekawe prawo, bardzo często wykorzystywane przy różnych usługach i produktach tak skierowanych do klienta biznesowego, który osobiście z nich korzysta. I dlatego właśnie takie rzeczy powstały.
Teraz mi się
To znaczy takie rzeczy powstały po to, że jeżeli ktoś leci biznes klasą za służbowe pieniądze kilka razy czy kilkanaście razy za Atlantyk w ciągu roku, to potem ma darmowe bilety dla swojej rodziny. Tak samo jest w flotach samochodowych. Przedstawiciele jeżdżą. Jedna z sieci paliwowych miała bardzo duży opór z tym, żeby wtedy, kiedy tankujesz na flotę, znaczy chodzi mi na firmę, żeby korzystać, nabijać punkty i nagle się okazało, że ludzie powiedzieli, nie będziemy tam tankowali i ta firma też weszła, ta sieć, dystrybutor paliwa wszedł również do programu, gdzie przedstawiciele mogą nabijać, no bo skoro jeżdżę, tankuję samochód, to fajnie, żebym raz na pół roku miał wiertarkę dla swojego teścia. I tak to po prostu działa. Aż dziwię się, że wpadłeś w tą pułapkę lojalności, ale to jest cudowne. Marketerzy mają rację, marketerzy powinni takie programy budować. Ja jestem cudownie w ogóle zakochany w obserwowaniu programów lojalnościowych skierowanych do dzieci, bo to jest w ogóle coś, co jest nieprawdopodobne. Moje dzieci ostatnio zaczęły kolekcjonować Actimelki, gdzie są Pokemony i nagle się okazuje, że spożycie Actimelków w domu wzrosło gigantycznie tylko dlatego, że mają aplikacje, gdzie wbijają sobie poszczególne postacie, a jak zbiorą 24 unikalne, to będą mogli zalosować czy wziąć udział w losowaniu wycieczki do Japonii.
Mhm.
Więc takie rzeczy po prostu działają, ale i teraz nie dam ci prawa odpowiedzi na to, co powiedziałem, bo po prostu zostałeś obnażony, jeżeli chodzi o postępowanie jako klient. Przejdźmy do tego, czym jest lojalność.
Dobrze, ja chciałem powiedzieć kilka rzeczy, zanim odpowiem na pytanie, czym jest lojalność. Po pierwsze, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale że w jednym z komentarzy pod naszą rozmową pani Anna napisała, żebyś przestał tyle mówić, bo to, co pan Zbyszek ma do powiedzenia, jest o wiele ciekawsze, a ty zagadujesz.
Pani Anna napisała coś zupełnie innego.
Oj tam, oj tam. <laughs> Nie, pani Anna napisała, że chciałaby poznać też moje zdanie, a ty zagadałeś rozmowę, więc nie idź tą drogą.
No tak, ale pani Anna nie wie, że ty nie masz zdania na ten temat, o który ona poprosiła. No i dlatego ja musiałem opowiedzieć więcej na ten temat, ponieważ ja mam na ten temat zdanie.
Dobrze.
No.
Dobrze.
Kolejna rzecz, że chciałem pogratulować, że niestety użyłeś sformułowań, użyłeś nazwy marki, w związku z tym ja opublikując na Spotify'u będę musiał zaznaczyć, że tak zawiera treści marketingowe nasz <laughs> podcast, ale chciałem powiedzieć, że bardzo serdecznie gratuluję temu, że pewien francuski koncern spożywczy na literkę D wychowuje twoje dzieci, a nie ty jako rodzic, wpływając kształtując ich gusta i zachowania konsumenckie, podczas gdy twoje dzieci są jeszcze naprawdę małe i ty tak publicznie się przyznajesz do tego, słuchajcie, przestaliśmy się zajmować dziećmi, teraz francuskie koncerny spożywcze decydują o tym, co robią nasze dzieci, ale dobrze. Zadałeś pytanie, które brzmiało jak, ojcze Dominikaninie, czym jest lojalność? Otóż chciałem powiedzieć,
Jest lojalność, bo tak zupełnie na poważnie myślę, że warto sobie to zdefiniować, żebyśmy to nazwali, bo chyba obaj mamy jednak takie przekonanie, że czym innym jest program lojalnościowy, a czym innym jest prawdziwa lojalność.
tak. Nie, ja myślę, program lojalnościowy to jest nadużycie.
Mhm, oczywiście.
Ta nazwa, to jest semantyczne nadużycie, cytując klasyka.
Bo lepiej byłoby program transakcyjny.
Lojalność jest...
Jeśli coś zrobisz, czyli kupisz za odpowiednią wartość, to my ci coś damy, albo będziesz miał okazję coś zrobić.
Dokładnie.
No.
Dokładnie tak. Chciałem powiedzieć, że lojalność jest stanem emocjonalnym i warto odróżnić stan emocjonalny od zachowań typowo transakcyjnych.
Ale wiesz, Zbyszek, dlaczego, przepraszam, że ci przerywam, ale moim zdaniem to jest bardzo ciekawy wątek. Wiesz, dlaczego szefowie sprzedaży, szefowie marketingu i również szefowie finansów tak bardzo nie lubią myśleć o lojalności w taki sposób, jak ty teraz mówisz? Bo emocja jest niepoliczalna.
Wiem, bo to jest trudne. No, no.
A bardzo łatwo jest powiedzieć, robimy 10 plus 1 i widzimy, ile osób odbiera 11 kawę, bach, lojalność na bardzo wysokim poziomie.
No tak. Natomiast wiesz, te wszystkie programy, w których każda twoja transakcja jest rejestrowana, czy z aplikacji, czy z karty i tak dalej, no, ty to wiesz lepiej ode mnie, bo się takimi w komercji projektami zajmujesz o wiele częściej. One służą w ogromnej mierze do zbierania danych o tych zachowaniach konsumenckich. W związku z tym to też zdanie z jednego z twoich wykładów sprzed lat, które zapamiętałem, że jeśli coś jest za darmo, to ty jesteś produktem.
Oczywiście.
W związku z tym każdy z was, kto ma kartę lojalnościową, czy na stacji benzynowej, czy w sieci kawiarni, czy w sklepie spożywczym kilka pięter niżej i zbiera jakieś żabsy czy coś, to nie jest tak, że ktoś chce wam zrobić dobrze, żebyście byli zadowolonym klientem, tylko ten ktoś chce nazbierać o was tyle informacji, żeby po pierwsze najpierw się dostosować do tego, co robicie, wy nawet możecie być tego nieświadomi, a po drugie, żeby to wykorzystywać i sprzedawać wam więcej i drożej. No tak to działa.
No, jedną z pierwszych firm, które wprowadziło, jedną z pierwszych sieci sprzedaży, które wprowadziło tego typu program, jest duża sieć sprzedażowa z Wielkiej Brytanii. Teraz już po tym, jak powiedziałeś, że nie wolno mówić nazw, to nie będę mówił nazw, która niedawno wyszła z Polski i już jej w Polsce nie ma.
Na literkę T.
Natomiast oni faktycznie no, zatrudnili ludzi, którzy się zajmowali analizą danych i tam lojalizowali swoich klientów przez to, że po pierwsze zbierali dane o tym, jaki jest koszyk zakupowy i co ciekawe, w koszyku zakupowym umieli namierzyć kobiety, które są w ciąży, bo one kupowały kremy na brzuch i na rozstępy dokładnie i wtedy zaczynali oferować, bo się okazało, że w ogóle kobieta w ciąży i potem przez kilka czy kilkanaście miesięcy po urodzeniu najbardziej lojalnym klientem się staje, dlatego że ona nie ma czasu ani ochoty szukać innego sklepu.
Tak. Rozstępy. Mhm.
W związku z tym oni robili różnego rodzaju prezenty, gifty i nagle się okazywało, że kilka procent sprzedaż na takich klientach rosła, bo o to tak naprawdę w tego typu programach chodzi. Znaczy firma chce zarobić, przecież nie inwestuje często milionów złotych na nagrody, ale przede wszystkim na technologię, bo ta technologia jest bardzo droga, żeby, tak jak powiedziałeś, zrobić komuś dobrze, tylko żeby więcej komuś sprzedać.
Tak.
O tym warto naprawdę pamiętać. Ja czasami o takich rzeczach mówię, a zapominam, że często biorę udział w takich projektach.
Słuchajcie, jeśli jesteście jakąś wielką korporacją, siecią i tak dalej, to tworzenie takich programów, dzięki którym możecie zbierać dane o zachowaniach, a później na te zachowania wpływać i je kształtować i powodować, że wasze dzieci zbierają dinozaury i myślą, że jedzą coś zdrowego i tak dalej,
Pokemony.
to wtedy warto tworzyć tam te karty, mieć specjalny dział analityków danych, analizować to razem z marketerami, dopracowywać strategię. Natomiast jeśli macie jakiś swój small business, prywatne przedsięwzięcie, czy choćby tutaj się ukłony w kierunku grupy, z którą ja pracuję, prywatny gabinet lekarski, to ta 10. kawa gratis, 10. zabieg gratis, zniżka 10% dla to jest zły pomysł, bo to nie buduje lojalności.
To jest wydawanie pieniędzy po prostu.
To po prostu znaczy, że wy chcecie oddać za darmo coś, za co wasz konsument jest gotów zapłacić, a ponieważ przyszedł do was 10 razy, no to bardziej już nie można wam udowodnić, że on chce być waszym pacjentem czy klientem.
Ale świetny sposób na stratę marży. To znaczy, jeśli ktoś chce zmniejszyć swoją marżę, to jest sposób absolutnie genialny. No tak dla przypomnienia, zakupy grupowe, które na całym świecie, w Polsce również w pewnym momencie były absolutnie szałem i w ten sposób usługa była oferowana restauracjom.
Tak.
Jeśli kupisz, wystąpisz w naszym programie, klienci przyjdą, zobaczą, że jest świetnie i oni będą wracali. No i okazywało się, że sprzedawali te kolacje czy obiady za 10% ceny, bo jeszcze była bardzo duża opłata do tego programu, więc tam finalnie naprawdę 10% ceny zostawało, więc kolacja była absolutnie nierentowna, a klienci po prostu nie wracali.
Tak.
Ale to ja wiem, że jest 18 minut naszego nagrania, ale Zbyszek, ja nie chcę zostawić naszych widzów, naszych słuchaczy z takim poczuciem, że my powiedzieliśmy warto czy nie warto robić aplikację, bo chyba to wszyscy wiedzą, ale co robić, żeby budować prawdziwą lojalność, bo to jest moim zdaniem kwintesencja tej rozmowy, czy powinna być.
Tak.
Jak już powiedziałem, lojalność jest stanem emocjonalnym, więc budowanie odpowiedniego stanu emocjonalnego, jeśli to ma być pożądany i ma dotyczyć zestawu pozytywnych emocji, wymaga trochę więcej czasu i trochę więcej zaangażowania. Czyli po pierwsze, na lojalność w pełnym tego słowa znaczeniu największy wpływ mają standardy obsługi, czyli to, czy twój klient, ewentualnie pacjent czuje się zauważony, czuje się w centrum uwagi. Oczywiście przekraczanie oczekiwań, ale tu chodzi o drobne rzeczy, a nie oddawanie czy zasypywanie prezentami. Przekraczanie oczekiwań to jest coś, co we współczesnym świecie dość złożonym ma silny wpływ na budowanie lojalności, ale spowoduj, żeby twój klient czuł się u ciebie jak u siebie, żeby czuł się tam dobrze, żeby czuł się ważny, niekoniecznie ważniejszy od innych, bo to ludzie w ten sposób nie myślą, tylko po prostu, żeby się czuł doceniony. I ja, wracając do mojej ulubionej sieci hotelowej, muszę powiedzieć, że niezależnie od tego, gdzie na świecie się pojawię, to naprawdę jest miłe, jak w pierwszym zdaniu osoba, która mnie widzi pierwszy raz w życiu, mówi: dzień dobry, panie Kowalski, bardzo dziękujemy za pana lojalność, bo to jest część standardu. W związku z tym to powoduje, że ja nagle, choć jestem w jakimś miejscu pierwszy raz w życiu, nagle czuję się tam jak u siebie. I o tego typu czasem drobne rzeczy chodzi. Jak was stać, to ludzie chętnie wezmą 10. noc w waszym pensjonacie za darmo. Ale to nie znaczy, że jeśli te rzeczy nie grają, to nie znaczy, że oni spędzą u was 9 nocy i zapłacą tylko po to, żeby ta 10. była gratis. To tak nie działa.
Ale ja myślę, że powiedziałeś rzecz bardzo ważną, to znaczy przekraczać standardy, przekraczać oczekiwania. My dzisiaj wiemy, że każdą usługę można realizować na trzech poziomach. Po pierwsze taki poziom, który jest niezbędny, po drugie poziom, który jest oczekiwany i po trzecie poziom, który przekracza oczekiwania. Budowanie lojalności to jest przekraczanie oczekiwań klienta. W związku z tym trzeba po pierwsze wiedzieć, jakie klient ma oczekiwania, czyli mieć naprawdę bardzo dobrze zdefiniowaną grupę docelową i wiedzieć, na czym tym klientom zależy najbardziej i te oczekiwania przekraczać. Jeśli będą przekraczane, to ten stan emocjonalny będzie się po prostu automatycznie budował i o to w tym wszystkim chodzi.
Dobrze, to chyba najdłuższa nasza rozmowa póki co. Minęło trochę ponad 21 minut, więc ją zakończymy, ale temat jest na tyle interesujący, że pewnie wrócimy do niej w...
Poczekaj, youtuberzy mówią w tym momencie, dajcie znać, czy mamy jeszcze raz opowiedzieć o innych wątkach lojalności. Napiszcie w komentarzu.
Tak jest. I youtuberzy mówią też w tym momencie subskrybujcie, dawajcie lajki, wciskajcie dzwoneczki i wszystkie te inne rzeczy. Bardzo serdecznie dziękujemy, że byliście z nami. Ojcze Marcinie, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.